Jak podsumował ambasador brytyjski w Berlinie, Lord Edgar Vincent D'Abernon.
Bitwa pod Tours uratowała naszych przodków przed jarzmem Koranu. Jest rzeczą prawdopodobną, że bitwa pod Warszawą uratowała Europę Środkową, a także część Europy Zachodniej przed o wiele groźniejszym niebezpieczeństwem, fanatyczną tyranią sowiecką. 102 lata temu Polacy zatrzymali pochód Armii Czerwonej w Bitwie Warszawskiej. Działacze i sympatycy Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin doskonale pamiętają o tej ważnej rocznicy. Obchodzimy dzisiaj Święto Wojska Polskiego. Pamiętamy, że polskie siły zbrojne były i są ostoją naszego bezpieczeństwa. Dlatego w obliczu wojny wywołanej na Ukrainie przez zbrodniarza Władimira Putina opowiadamy się za powiększeniem stanu osobowego Wojska Polskiego do 500 000 żołnierzy służby czynnej oraz Wojsk Obrony Terytorialnej. Chcemy nowoczesnej polskiej armii opartej o sprzęt produkowany w Polsce, a także najnowszą broń, w tym w systemy dronów bojowych, system ochrony rakietowej oraz ofensywnej broni rakietowej, a także nowoczesny sprzęt bezpośredniego starcia na polu walki, a zatem najnowszych czołgów, armatohaubic i innych pojazdów wsparcia. Polskie bezpieczeństwo nie ma ceny, podobnie jak niepodległość oraz obrona naszych obywateli. Dziś składamy hołd wszystkim walczącym z Armią Czerwoną w roku 1920, ale pomni faktów historycznych domagamy się zdecydowanego wsparcia dla polskich sił zbrojnych.